Witajcie w pierwszym dniu nowego roku. Dziś w Szalunkowych Sekretach prezentujemy coś wyjątkowego – narożnik przegubowy ruchomy do okręgów i łuków. Zwróćcie uwagę, jak ten narożnik przegubowy umożliwia tworzenie artystycznych łuków z prostych form. Jest dostępny w trzech wysokościach: dziewięćdziesiąt, sto dwadzieścia i sto pięćdziesiąt centymetrów. Jego wszechstronność i prostota montażu sprawiają, że jest idealny do każdego projektu. Bez względu na to, czy pracujesz nad małymi kręgami, czy dużymi łukami, nasz narożnik przegubowy poradzi sobie z każdym wyzwaniem. W nowym roku życzymy Wam nieograniczonej kreatywności i fantastycznych projektów. Niech ten rok przyniesie mnóstwo innowacyjnych rozwiązań, takich jak nasz narożnik przegubowy. Szczęśliwego nowego roku od zespołu B K Szalunki. Do zobaczenia na następnej budowie.